Rozdział szesnasty. Czy ktoś podłożył nam świnię? Rano o pół do ósmej spotkałem się z chłopakami w umówionym miejscu pod stertą desek w północnym kącie podwórza szkolnego, tuż obok placu budowy. Czekali już na mnie w komplecie z pełnym zestawem przynęt kynologicznych dla bambosza. Oto Kleksik trzymał w ręku ozdobną smycz i obrożę z czerwonej skóry, nabijane błyszczącymi mosiężnymi guzami. Kękuś miał przy sobie psią szczotkę i zaraz oczywiście chciał ją wypróbować na moim uwłosieniu, ale dostał w łeb gumową kością od Gnata. Bez wygłupów, bracie, musisz uderzyć w ton powagi, bo bambosz uzna, że nabijamy się z niego. Tomciu, zabieraj fanty i idź wypełnić zadanie, zanim zaczną się schodzić i zrobi się ciasno na korytarzu. A wy? Czemu się boisz? Idziemy za tobą. Zabrałem fanty. Miała być jeszcze pożywka dietetyczna dla psa, zauważyłem. Nie przyniosłeś, Zyziu? Gnat chrząknął zakłopotany. Przyniosłem, ale nie wiem, czy można zastosować. Dlaczego? Pożywka jest przedatowana, boję się, że utraciła świeżość. Pokaż. Zyzio wręczył mi puszkę z czerwoną etykietą, na której widać było uśmiechniętego psa oraz ozdobny napis Huckleberry Dog Dinner. Wszystko prezentowało się nader apetycznie. Według napisu na wieczku należało to zjeść do trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, czyli co najmniej dziewięć miesięcy temu, rzekł Zyzio. Spojrzałem. Istotnie na wieczku napisano trzydziestego June tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery. Zgadza się, powiedziałem, ale zobacz, ta pożywka wygląda wyjątkowo świeżo, chyba się jeszcze nadaje. Trzymałem ją w lodówce, oświadczył Gnat, ale nie wiem, czy możemy zaryzykować. Gdyby rozpylacza potem bolał brzuch, Bambosz miałby pretensje. To by zatruło nasze stosunki na nowo. Tak, dla pewności należałoby wypróbować. Kękuś może skosztować? Bąknął Olo. Tak, to jest myśl, zgodził się Gnat. Kękuś, Kękuś przeprowadzi degustację. Ja? Dlaczego ja? Przestraszył się kwękacz. Bo ty masz strusi żołądek. Kto tak powiedział? Sam powiedziałeś. Chwaliłeś się, że połknąłeś ściągaczkę przy tablicy, gdy Oberon zaczął podejrzewać, że ściągasz. I że połknąłeś pięć sportów, gdy rewidowali palaczy, którzy nakurzyli w sali gimnastycznej. I nic ci nie było. A potem połknąłeś nawet gwóźdź i nic nie poczułeś. Był w bułce.
Tę pożywkę też możesz zjeść z bułką, zgodził się łaskawie Gnat. Dajcie spokój, wybełkotał Kwękacz. Każdy wam powie, że strusi żołądek to jest na twarde rzeczy, a nie na jakieś papki i podejrzane pożywki. Mogę się zatruć. Nie bądź śmieszny, poliżesz tylko. Powącham tylko, oświadczył Kękuś. Wystarczy jak powącham. Ja mam dobry węch, to od razu poznam, czy pożywka jest jak należy. Dobra, westchnął zrezygnowany Gnat i odkręcił wieko. Kwękacz powąchał. Patrzyliśmy na niego ciekawie. To jest na mięsie kangura, oświadczył autorytatywnie. Skąd wiesz? Zapytałem. Czuję. Skąd wiesz, że kangur pachnie? Mam wujka w Australii, mówiłem wam kiedyś. I wujek przysłał nam na święta pasztet z kangura, a pachniał tak samo, wyjaśnił Kwękacz, po czym nabrał na palec pożywki i polizał z apetytem. Niezwykły smak. Daj spróbować, powiedział zaciekawiony Kleksik. Kwękacz podstawił mu palec, ale Kleksik wolał posłużyć się własnym. Nabrał na paznokieć większą próbkę pożywki i zjadł ją z nabożeństwem. Tak jest, to jest kangur, ale chyba z domieszką strusia, zakomunikował, oblizując palec. Raczej z domieszką strusiego jaja, ściślej żółtka, sprostował Kwękacz, degustując ponownie. Tak, to na pewno żółtko. Wykluczone, to nie domieszka jaja, to jest domieszka wątroby, orzekł Kleksik, nabierając nową porcję pożywki. Chyba czujesz ten gorzkawy smak? Dosyć tego, wykrzyknął Gnat i wyrwał im z rąk pożywkę Huckleberry Dog Dinner. Jak tak dalej pójdzie, to zjecie wszystko, co zostanie dla rozpylacza. Trzymaj, Tomku, wręczył mi puszkę. Chyba ten pasztet został wypróbowany dokładnie i możemy śmiało karmić nim rozpylacza. No nie wiem, mruknąłem, przyjmując z ociąganiem puszkę. Czasem objawy występują dopiero po godzinie i dłużej. No, no nie bądź taki pesymista. Mnie przekonało zupełnie to, że zjedli z apetytem. Smaruj teraz biegiem do Bambosza z dobrą wieścią. Z jaką niby dobrą wieścią? No, że zakładamy straż porządkową. Myślisz, że to będzie dla niego dobra wieść? Jasne. Co mogłoby bardziej ucieszyć takiego czyściocha jak Bambosz? Zresztą, gdyby miał jakieś opory, te dary kynologiczne powinny go rozbroić i wzruszyć. Poklepał mnie zachęcająco po łopatkach. No leć, bracie. A wy? My będziemy tu czekać. Zbyt liczna delegacja mogłaby przestraszyć Bambosza. On jest taki nerwowy. Naprawdę lepiej jak tu zaczekamy.
Popatrzyłem nader niepewnym okiem na smycz, obrożę, kość gumową, psią szczotkę i pożywkę, które trzymałem w rękach i poczułem się raczej głupio. Zupełnie nie wiem, jak zagaić przed bamboszem, powiedziałem. Na serdeczność mnie nie stać, a znowu w stylu urzędowym może wypaść zbyt drętwo. Zostałem wdelegowany do pana w sprawie straży porządkowej. Nie, to brzmi fatalnie. Miło mi zawiadomić pana, że zapadła decyzja utworzenia straży porządkowej. Jeszcze gorzej. Normalnie coś powiesz, zamruczał Gnat. A co to znaczy normalnie? No to znaczy, tak jakbyś mówił do własnego dziadka. Nie mam dziadka. Jednego rozwalili hitlerowcy, a drugi zmarł, jak jeszcze byłem bąkiem. O rany, no to zagaj tak, jak mówiłeś do nieboszczyka pana dziedziucha od przyrody, gdy przyniosłeś mu muchę. Proszę pana, przyniosłem coś dla rozpylacza, chyba się panu przyda. Rozumiesz? Coś w ten deseń. Najlepiej zacząć od tych fantów, podrzucić bamboszowi przynętę. I myśli, że to będzie normalne. Co będzie zupełnie normalne. Zasuwaj. Pobiegłem. Bambosz zabierał się właśnie do sprawdzianu śliskości. Nasza rozmowa trwała krótko. Po minucie byłem z powrotem przy chłopakach z całym zestawem przynęt kynologicznych w rękach. Co ty? Gnat spojrzał na mnie zdezorientowany. Stchórzyłeś? Strach cię obleciał? Ale skąd? Nie widziałem, żebyś rozmawiał. Zagaiłeś? Zagaiłem normalnie. No i co bambosz? Normalnie przepędził mnie miotłą. To przenośnia. To smutna dosłowność, niestety. Przepędził cię ścierką czy miotłą? Powiedziałem, że miotłą. Niemożliwe. Skąd by wziął w korytarzu miotłę? Przyniósł. Do omiatania pajęczyn z sufitu, ale czy to ważne? To ważne, mruknął Gnat. To wskazuje na wyjątkową agresywność bambosza. Nie rozumiem, co mu się stało. Nigdy dotąd nie atakował nikogo żadnym narzędziem, a teraz od razu miotłą. Musiałeś go zdenerwować. Nic podobnego. Zbliżyłem się z uśmiechem. Może ten uśmiech zaszkodził. Ty masz głupi uśmiech, Tomciu. Trudno. Gnat westchnął zrezygnowany. Sam mu powiem. Nie radzę. Nie bój się, ja mam sposób. Chodźcie. Ruszyliśmy korytarzem w stronę bambosza. Gnat zatrzymał nas koło ostatniego okna. Leżało tu niesprzątnięte jedno z sukien od froteru. Gnat wlazł na nie jedną nogą. Co chcesz zrobić? Zdumiałem się. Cicho. Zademonstruję naszą dobrą wolę. To się nazywa chwyt poglądowy. Poczekajcie tu. To mówiąc, Gnat odepchnął się jedną nogą i wykonał ślizg próbny w podobny sposób, jak to robił bambosz. Był to widok niezwykły. Gnat na suknach, Gnat podejmujący zabiegi froterskie. W dodatku robił to z widoczną przyjemnością i z niezaprzeczalnym wdziękiem. Popis ten musiał wywrzeć wrażenie nawet na bamboszu, bo zastygł nieruchomo w miejscu.
Czekaliśmy, co z tego wyniknie. Widziałem, jak ręka Bambosza już sięgała po miotłę, ale nagle cofnęła się. Woźny zmienił widać decyzję. Położył zielone sukno na posadzce, zatarł ręce i jak gdyby nigdy nic wykonał wspaniały popisowy ślizg. Zyzio widząc to uśmiechnął się zadowolony i odpychając się lekko lewą nogą, począł łagodnym zygzakiem zbliżać się do Bambosza. Ale Bambosz jakby go nie zauważył. Wykonywał swoje artystyczne ewolucje, nie zważając wcale na partnera. Przez chwilę jeździli tak koło siebie, mijając się w bezpiecznej odległości. Wreszcie Gnat zmienił taktykę i zaopatrzywszy się w sympatyczny uśmiech, tudzież wyeksponowawszy z gracją wszystkie owe psie rekwizyty, które trzymał w rękach, począł zbliżać się do Bambosza. Już miał dojechać do niego, gdy nagle Bambosz skręcił znienacka i odjechał daleko w drugą stronę. Po chwili Gnat ponowił próbę zbliżenia, lecz z tym samym skutkiem. Obserwowaliśmy w napięciu te dramatyczne manewry. Bambosz wyraźnie uchyla się od pertraktacji, zauważył z niepokojem Olo. Tak, robi wyraźne uniki, potwierdziłem. Odrzuca wszelkie kontakty. To wojna nerwów. Bambosz drąży się tylko, przymrużył oczy Kękuś. Nie bójcie się, wszystko jest na najlepszej drodze. Gdyby było inaczej, już dawno przepędziłby Zyzia miotłą. Niby racja, a jednak nie mogłem pozbyć się niepokoju. Popisy taneczne obu zawodników na posadzce trwały dwie minuty, może trzy. Potem akcja przeniosła się niepostrzeżenie w drugi koniec korytarza. Znajdowała się tu pod schodami komórka służąca do przechowywania narzędzi do froteru. Nazywaliśmy ją azylem i używaliśmy niegdyś jako wygodnej kryjówki, mimo wstrętów, które czyniła nam dawna woźna. Dopiero Bambosz wykurzył nas stamtąd definitywnie i wprawił do drzwi nowy zamek, do którego nie mieliśmy klucza. Tym razem komórka była jednak otwarta na oścież. Bambosz nie zamknął jej przez roztargnienie, czy też może miał właśnie zamiar chować narzędzia po froterze, a może sprawa rozstrzygnęła się wkrótce. Bambosz wykonał parę popisowych figur tanecznych pod drzwiami komórki, jakby wabiąc Gnata. Zyzio podjechał natychmiast do niego, wciąż uśmiechając się przyjacielsko. Już miał zatrzymać się z darami przy Bamboszu, gdy nagle woźny uskoczył o pół kroku i pchnął gwałtownie Zyzia zdradzieckim ciosem w plecy. Rozpędzony i pchnięty w dodatku Zyzio wjechał do komórki, a Bambosz błyskawicznie zatrzasnął za nim drzwi i przekręcił ze zgrzytem klucz w zamku. Z wnętrza dobiegł nas rozpaczliwy krzyk Zyzia i jego dudnienie w drzwi, ale Bambosz nie reagował. Z krzywym uśmiechem schował flegmatycznie klucz do kieszeni, zwinął zielone sukno i pomaszerował w głąb korytarza, oczywiście do kancelarii.
Ogarnęły nas najgorsze przeczucia. To było coś nowego w zachowaniu się woźnego. Kryła się za tym wszystkim jakaś tajemnica, o której nie mieliśmy pojęcia. Coś się widocznie zdarzyło bardzo niedobrego dla nas. Bambosz nigdy dotąd nie pozwalał sobie na takie rozgrywki. Wiejmy lepiej, szepnął Kękuś. Instynkt podpowiedział nam, że byłoby to w tej sytuacji celowe. Ukryliśmy się więc na wszelki wypadek w naszym pokoju za biblioteką i postanowiliśmy czekać na lepszy rozwój wydarzeń. Nie dane nam jednak było nawet ochłonąć z pierwszego wrażenia, gdy otworzyły się drzwi i stanęła w nich pani bibliotekarka. Pani Czupurska was szuka, powiedziała. I, i je, jesteśmy ra, raczej zajęci, wykrztusiłem. Mo, może potem? Pani Czupurska już tu jest, przyszła po was i pan Pelman. Skóra nam ścierpła. Wszystko na nic. W chwilę później wyciągnięto nas z pokoju, a dwie chwile później maszerowaliśmy już korytarzem Gęsiego. Pani Czupurska na przedzie, potem my Gęsiego, a na końcu nieszczęśliwy pan Pelman, którego zmobilizowano do eskorty. Na korytarzu zauważyliśmy dziwne poruszenie. Młodzież kłębiła się koło gazety ściennej. Całe tłumy bractwa oblegały naszą gazetę. Ale dlaczego przecież nie wypuściliśmy nowego numeru, a stary został skonfiskowany przez Oberona? Mój niepokój pogłębił się. Dokąd pani nas prowadzi? Wyjąkałem. Ale pani Czupurska nie raczyła odpowiedzieć. Niebawem okazało się, że zmierzamy prosto do kancelarii. Oberon czekał na nas przed drzwiami. Są, panie dyrektorze, zameldowała Czupurska. Brakuje mi Gnackiego, zauważył Oberon. Gnacki został schwytany na gorącym uczynku przedrzeźniania pana Macocha i uwięziony w komórce pod schodami. Do dyspozycji pana dyrektora pan Macoch meldował już. Meldował, że Gnacki został zatrzymany, ale nie wiedziałem, że został uwięziony, zagrzmiał Oberon. Co to za metody? Pani każe Macochowi go wypuścić. Chcę go przesłuchać. Może najpierw jednak pan dyrektor przesłucha tych trzech. Będzie lepiej, jak pan ich przesłucha bez Gnackiego. Gnacki jest prowodyrem, on ich usztywnia, panie dyrektorze, to zły duch. Usztywnia, pani mówi. Oberon spojrzał na nas ze wstrętem. Staraliśmy się rozluźnić i zrobić w miarę przyjemny, tudzież niewinny wyraz twarzy, ale nie za bardzo nam wyszło i bez zyzia byliśmy całkowicie usztywnieni ze strachu. Sądziliśmy, że Oberon wciągnie nas bezzwłocznie do kancelarii, ale on powiedział tylko idziemy i poprowadził nas za sobą na korytarz. Znów ruszyliśmy gęsiego. Na końcu eskortowali nas Czupurska i coraz bardziej nieszczęśliwy w swej roli Pelman. Dyrektor zatrzymał się w połowie korytarza. Korytarz wciąż jeszcze był niedrożny. Nauczyciele próbowali rozpędzić czytelników naszej gazety, zresztą bez większego sukcesu. Kolego Pelman, niechże pan się ruszy i pomoże. Pan widzi, co się wyrabia, zagrzmiał Oberon. Pelman westchnął ciężko i ruszył do ataku, wymachując bezradnie ramionami, podobny do żałosnego stracha na wróble, którego nikt się nie boi. Wkrótce został rozpłaszczony na ścianie. Zdegustowany Oberon zaczął sam przedzierać się przebojem przez ciżbę, my za nim.
Już wiedzieliśmy, gdzie nas prowadzi. Prowadzi nas do gazety ściennej. Na nasz widok młodzież ucichła i cofnęła się o dwa kroki. Zauważyliśmy, że przyglądają nam się ciekawie i gotują się na nowe widowisko. Wkrótce w polu naszego widzenia znalazła się tablica, na której zawieszaliśmy naszą gazetę szkolną. Spojrzeliśmy na nią i zdrętwieliśmy. Na tablicy wisiał bowiem nowy numer gazety. Z daleka już można było przeczytać wielki tytuł głównego artykułu. Reportaż kynologiczny. Opisywał on dość dokładnie, acz ze złośliwą przesadą, wczorajsze awantury z rozpylaczem i pozwalał sobie na dowcipy pod adresem Bambosza zupełnie w stylu naszych dawnych artykułów. Ale najbardziej mnie zdumiało, że reportaż przytaczał niemal dosłownie całą rozmowę Oberona z Bamboszem w kancelarii. To było niepojęte, bo przecież, przecież tylko my słyszeliśmy tę rozmowę. Tekst był bardzo obszerny i starannie wykonany pismem technicznym na wielkim arkuszu pergaminu. Autor posługiwał się fioletowym tuszem. Ale żeby wszystko było bardziej niesamowite, tekst ilustrowany był obficie fotografiami. Pierwszy rzut oka wystarczył, bym poznał, kto je robił. Były to zdjęcia wykonane przez Matyldę Opat. Niektóre z nich widziałem już poprzednio. To były właśnie zdjęcia odrzucone przez Gnata. Przyjrzyjcie się dobrze, powiedział głośno Oberon. Zauważyłem, że obserwuje nas ciekawie. To nie my, wybełkotał Kleksik. My nic nie wiemy, jęknął Kękuś. To jakiś złośliwy łobuz. Ktoś nam podłożył świnię, panie dyrektorze. Będziecie się tłumaczyć w kancelarii, powiedział Oberon. Czy przyjrzeliście się? Tak, panie dyrektorze. Oberon zdarł gazetę z tablicy, sapiąc głośno miął ją przez chwilę w rękach, aż zrobił z niej wielką papierową kulę i rozejrzał się za koszem na śmieci, ale kosza nie było. Olo Kleksik też to zauważył od razu i przytomnie wyciągnął rękę. Oberon rzucił mu zmiętą gazetę, a Olo schował ją w przepastnej kieszeni swoich spodni. Następnie zaprowadzono nas do kancelarii. Oberon rozpoczął tu wyjątkowo gwałtowną mowę, nie szczędząc epitetów pod naszym adresem. Wśród nich wyrażenie bezczelne piszołki było jednym z najłagodniejszych. Na próżno demonstrowaliśmy swoją niewinność dziecięcą i podkreślaliśmy, że padliśmy ofiarą ohydnej intrygi. I to właśnie w momencie, gdy chcieliśmy zorganizować tak wspaniałą rzecz jak straż porządkowa. Oberon uznał wszystko za blef i tchórzliwe wykręty. Nie wiadomo, czym by się to wszystko skończyło, zapewne zawieszeniem i wezwaniem rodziców do szkoły. Na szczęście w kulminacyjnym momencie gniewu Oberona do gabinetu weszła pani Szyjkowska. Panie dyrektorze, powiedziała, nie ma miejsca na cmentarzu. Co takiego? Oberon nie zorientował się w pierwszej chwili, o co chodzi. Właśnie pan spedytor Gudełko dzwonił, że nie chcą przyjąć pana Dziedziucha. Gdzie nie chcą przyjąć? No właśnie mówię, na cmentarz i chcą go wywieźć do Wólki. Co? Kolega Dziedziucha do Wólki?
Zdenerwował się Oberon. Za pięćdziesiąt lat udręki z tymi gałganami? Spojrzał na nas ciężko. Za pół wieku poświęceń, za niesienie kagańca, za stanie w pierwszym szeregu i za trwanie na reducie to niesłychane, idę do urzędu. Oberon wybiegł z gabinetu. A co z tymi uczniami? Zapytała Szyjkowska. Wypuścić! Pan chce im to puścić płazem? Po drodze się zastanowię. Zasapał Oberon i obrócił się do nas. Biada wam, jeśli do jutra nie załatwicie sprawy z panem Macochem. Nie tylko pospadacie z redakcyjnych stołków, ale nasypię wam soli do majtek. Przez chwilę staliśmy jeszcze oszołomieni tą niezwykłą groźbą. Wynoście się! Krzyknęła pani Szyjkowska. Gdybym nie weszła we właściwym momencie, dyrektor zrobiłby was na amen i popiół. Kto to widział tak się podkładać głupawo? Czy nie wiecie, że dyrektor jest specjalnie uczulony na psa i na bambosza? Chcieliśmy jeszcze raz podkreślić, że padliśmy ofiarą intrygi, ale pani Szyjkowska nie miała ochoty słuchać i bezceremonialnie wypchnęła nas za drzwi. Myśleliśmy, że Zyzio jest już wolny, ale okazało się, że Bambosz, korzystając z nieobecności Oberona, przetrzymał Zyzia w areszcie aż do końca szóstej lekcji. Wypuścił go dopiero, gdy Oberon wrócił i ogłosił triumfalnie wiadomość, że udało mu się załatwić miejsce dla pana Dziedziucha w Alei Zasłużonych na cmentarzu w Odrzywołach i że cała młodzież powinna wziąć udział w pogrzebie, który odbędzie się o godzinie szesnastej. Wyznaczeni do niesienia wieńców oraz delegacje specjalne z kwiatami mają zgłosić się natychmiast na odprawę do kancelarii. Od razu zrobiło się zamieszanie i wiadomo było, że już z dalszych lekcji tego dnia będą nici. Zyzio wyszedł z więzienia spocony i ukurzony, z czarnymi smugami na twarzy. Myśleliśmy, że będzie się pieklił i dyszał zemstą, ale on zachował zdumiewający sposób. To wszystko tylko potwierdza moje teorie, wiecie jakie. Przymrużył oczy i spojrzał znacząco na Bambosza. Byłem za mało czujny, ale gra się dopiero zaczęła. W każdym razie mamy teraz czyste sumienie. Zrobiliśmy wszystko, co do nas należało. Widzieliście, wyciągnąłem do niego rękę. Widzieliśmy, a on zostawił na mnie pułapkę. Zawsze podejrzewałem, że z niego złośliwa i okrutna bestia, ale dzisiaj jakiś diabeł dodatkowy wstąpił w niego. Zupełnie nie rozumiem, dlaczego tak nagle odsłonił swoje karty. Za to my rozumiemy już doskonale, mruknąłem cicho. Zaraz po twoim uwięzieniu wszystko się wyjaśniło. Co masz na myśli? Ktoś podłożył nam świnię. Co wy? O czym mówicie? Zmarszczył brwi Gnat. O tej hecy z gazetą. Z jaką gazetą? Jakaś małpa wywiesiła na tablicy nowy numer gazety. Oznajmiłem lękliwie, bojąc się reakcji Zyzia.
Łotr zamieścił niby reportaż z wczorajszych historii z rozpylaczem, wyjaśnił Kleksik i zreferował z grubsza wygląd i treść artykułu. Zyzio zbladł. Myślałem, że dostanie ataku wściekłości, ale opanował się i zapytał niby spokojnie, tylko głosem o dwa tony niższym. Zaraz, ale kto to zamieścił? Łotr czy małpa? Chodzi ci o płeć? Powiedzmy. My nie wiemy. Powiedziałeś małpa. Tak mi się powiedziało, każdy może być małpą. Niby racja, przyznał Gnat. Ale co się stało z tą gazetą? Oberon zdarł i wyrzucił, mruknął Kwękacz. Niezupełnie ścisłe, uśmiechnął się Kleksik. Oberon dał mi do wyrzucenia, ale ja schowałem do kieszeni. To mówiąc, wyciągnął kulę zmiętego papieru. Gnat rozwinął go i ciekawie zabrał się do czytania. Patrzcie, wykrzyknął nagle. Tu jest cała rozmowa Bambosza z Oberonem w gabinecie. Właśnie zastanawialiśmy się, powiedziałem, kto mógł podsłuchać tak dobrze. Tylko my, zasapał Gnat. Zatem wniosek jest jasny, urwał nagle. Chcesz powiedzieć, że to ktoś z nas? Uśmiechnąłem się krzywo. Tak chyba wynika z dedukcji logicznej. Tak wynikałoby, odparłem, gdyby okno w gabinecie było wtedy zamknięte, a ja pamiętam dokładnie, że było uchylone i nawet żółty motyl wleciał do pokoju, zatem gdyby ktoś stał wtedy pod oknem, albo gdyby drugie okno obok okna gabinetu było także otwarte, dodał Kleksik, wtedy ktoś mógłby podsłuchać oprócz nas. Ale przecież drugie okno obok okna gabinetu to właśnie okno naszej klasy, zauważył Kleksik. Słusznie. Gdybyśmy więc zbadali, kto wtedy był w klasie, to było w czasie przerwy. Tym łatwiej zbadać. Jedną osobę już mam na myśli, zamruczał Gnat. Zauważcie, że w tej gazecie były zdjęcia zrobione przez Matyldę Opat. A zatem Matylda? Wytrzeszczył oczy Kleksik. Co może być jej zemsta za to, że nie chcieliśmy jej zrobić redaktorem? Bardzo się do tego paliła, zauważył Gnat. Nie no, to bzdura, zaprotestowałem gwałtownie. Matylda nie mogłaby zrobić takiego świństwa, znam Matyldę. Zbadamy sprawę, powiedział ponuro Gnat. Jedno wam tylko powiem. Nie chciałbym być w skórze sprawcy. Zapatrzył się w tłum młodzieży opuszczającej właśnie gromadnie szkołę i oczy zwęziły mu się jak kotu.